Każdy ma w życiu to, na czym się skupia. Każdy w życiu ma to, do czego dąży i co potrafi sobie wyobrazić. Nawet było to maksymum Walta Disneya, który uważał, że jeśli potrafisz sobie coś wyobrazić, to tak samo potrafisz to osiągnąć. Ale jak teraz zrobić, żeby to osiągnąć? Do czego dojść i jaką drogą? Każdy spędza czas w nieruchomościach i w tych nieruchomościach jest szczęśliwy lub nie, we w ich wnętrzach. Więc budząc się rano, jesteśmy otoczeni pewną przestrzenią, która kształtuje nasze myśli. Czy twoje myśli rano, kiedy się obudzisz, są tak ukształtowane, że wierzysz w swój sukces i w to, że osiągniesz to, czego pragniesz? Czy w ogóle jesteś sobie w stanie wyobrazić, czego pragniesz? Bo dla wielu osób najważniejszym punktem wyjścia jest to, że chcą mieć lepiej, potrafią komuś zazdrościć, ale tak właściwie nie potrafią określić tego, co oni sami chcą, co chcieliby robić i co mogą w tym kierunku zrobić, żeby to osiągnąć. Dlatego tak istotne jest właśnie to, gdzie się rano budzisz i co robisz po obudzeniu się. Jeśli pierwszą rzeczą, jaką robisz po obudzeniu się, jest zaglądanie i scrollowanie telefonu, to najprawdopodobniej będziesz żył czyimiś marzeniami i spełniał czyjeś marzenia. Jeśli natomiast chcesz spełniać swoje, to musisz zacząć mieć inne poranki. Przede wszystkim zrób sobie analizę miejsca, w którym śpisz i w którym teoretycznie mają się realizować twoje marzenia. Czy idąc do swojej sypialni jesteś zadowolony czy zadowolona z tego swojego miejsca odpoczynku? Bardzo ważne jest właśnie to, gdzie się śpi i jak się człowiek budzi. Jeśli człowiek budzi się codziennie rano niewyspany, zmęczony, trudno jest wstać i ma się zły nastrój, jest duże prawdopodobieństwo, że jednak ta sypialnia nie sprzyja i wypadałoby ją jakoś przeorganizować i coś tam zmienić. Ale bardzo ważne są nawyki. Jakie masz nawyki? Popatrz na swoje nawyki poranne, bo one kształtują ci cały dzień. To, co zrobisz rano przez pierwszą godzinę, ma później ogromne znaczenie i jest takim akumulatorem napędzającym cały twój dzień. Więc teraz sobie zrób takie przypomnienie. Jak się na przykład budzisz rano? Załóżmy dziś. Co było pierwszą rzeczą? Jaką pierwszą rzeczą było to, co zrobiłeś? Po drugie, zastanów się, jaką pierwszą myśl masz w głowie, kiedy się obudzisz, otworzysz oczy i co najpierw myślisz? Ta pierwsza myśl jest bardzo ważna. A zwróć uwagę, że w dużym stopniu ta myśl kształtowana jest przez to właśnie, gdzie ty się budzisz. Bardzo ważne <clears throat> jest, co robisz dalej.
I jak już wielu guru zauważyło, nawyki kształtują nasze życie, a podstawowym pierwszym nawykiem jest codzienne zaścielenie łóżka. Mówił o tym już generał Akademii Wojskowej Stanów Zjednoczonych, który zwracał uwagę swoim kadetom na to, że nawyk, jaki oni mają, będzie kształtował ich życie i żeby oni byli dobrymi kiedyś komandosami, dowódcami i osiągali sukcesy, muszą mieć wyrobiony taki podstawowy nawyk, jak właśnie ścielanie łóżka. Jest to bardzo ważny nawyk. Ścielając łóżko, porządkujesz swoją przestrzeń. Ten nawyk wydaje się prozaiczny, ale niestety połączony jest z podświadomością i wyrabia w tej twojej podświadomości bardzo głęboko idące sposoby myślenia i zarządzania sobą. Więc jeśli jesteś w stanie obudzić się rano i zawsze zaścielić swoje łóżko, to znaczy, że będziesz systematycznie realizować swoje cele i będziesz je potrafił sobie wyznaczyć. Zwróć uwagę na to, co robisz, czy faktycznie ścielisz łóżko. Jeśli jeszcze tego nie robisz, jeśli ty jeszcze nie ścielisz łóżka, to koniecznie zacznij. Mówił też o tym psycholog kliniczny Jordan Peterson, który zwracał uwagę w ogóle na przestrzeń, w której człowiek przebywa, jako rozszerzenie przestrzeni psychicznej człowieka. Więc to, co robisz w tej przestrzeni, to jest tak, jakbyś porządkował swoją psychikę lub swoją całą osobowość. Dlatego pamiętaj, zacznij ścielić łóżko. Zrób to. Zrób to regularnie, każdego dnia pościel sobie łóżko. Pierwsza korzyść, jaką osiągniesz dzięki ścieleniu łóżka, będzie naprawdę bardzo przyjemna. Po prostu kiedy wrócisz wieczorem, zmęczony, zmęczona, będzie czekało na ciebie pięknie zaścielone, miłe, przyjemne łóżeczko, które cię przytuli i pozwoli ci odpocząć. Następnym korzystnym atutem takiego działania jest właśnie to, że budujesz sobie, wyrabiasz sobie taką siłę osiągania tego, co zamierzysz. Czyli będziesz budował pozytywne nawyki, dlatego że nawyki, owszem, mówimy, że ktoś ma takie, owakie, mogą być one dobre lub złe. Więc cały wic polega na tym, żeby umieć sobie wykształ- wykształcić w sobie te dobre nawyki, pozytywne. Jednym z pozytywnych nawyków jest właśnie nawyk ścielenia sobie łóżka. Kolejnym może być na przykład poranne zebranie myśli i medytacja. Możesz to połączyć, jak nie masz czasu, ściel łóżko. I na przykład w czasie, kiedy ścielisz łóżko, wyobraź sobie jakąś dobrą myśl. Wyobraź sobie, jak chcesz w tym łóżku Wieczorem leżeć i chcesz być zadowolona czy zadowolony z tego dnia. Więc ściel łóżko i wyobraź sobie, co chcesz w tym dniu osiągnąć. Zobaczysz, jaki ogromny efekt ci to przyniesie. Ściel łóżko i w tym samym czasie myśl, jak przebiega twój dzień i jaki jesteś zadowolona czy zadowolony na wieczór, kiedy będziesz to łóżko odsłaniał i się tam układał czy układała do spania. Spróbuj to zastosować przez trzydzieści dni, a zobaczysz, jakie duże zmiany będą. Uporządkuje ci się w życiu wiele spraw. Zacznij od ścielenia łóżka. Potem przejdziesz do dalszej przestrzeni, bo łóżko jest ci najbliższe. W łóżku spędzasz prawie połowę swojego życia. Więc zwróć uwagę na to, jaka ta połowa twojego życia jest. Czy przebiega ona w warunkach komfortowych i jak się obchodzisz z tym miejscem, gdzie tyle czasu spędzasz. Pamiętaj o ścieleniu łóżka i pamiętaj, zwróć uwagę na to, co ty masz wtedy w głowie. Najlepiej wyobraź sobie sukces tego dnia. Co chcesz w tym dniu osiągnąć, to myśl sobie o tym właśnie wtedy, kiedy ścielisz to łóżko. Hej, do zobaczenia.